Najstarsze polskie przepisy na pierniki są tak zróżnicowane i nieraz tak zaskakujące, że właściwie po ich lekturze możemy się zastanawiać, co to jest piernik. Pytanie brzmi banalnie, zwłaszcza w Toruniu, a już w szczególności w miejscu, w którym jesteśmy, w Muzeum Toruńskiego Piernika, które od lat zbiera receptury, w którym dawne pierniki przywraca się do życia, odtwarza się je, w którym gromadzi się wszystkie zabytki i pamiątki związane z piernikami. Niemniej jednak, im dawniej, tym więcej było rodzajów pierników, tym większa była fantazja, bo taka jest natura dawnej kuchni i dawnego jedzenia, które dopiero z czasem się ujednolica, przyjmuje jakieś obowiązujące wzory i poddaje się prawom wielkiej, seryjnej produkcji i opisom w mass mediach. W najstarszych tekstach kulinarnych związanych z Polską przepisów na pierniki właściwie nie ma, ale warto o nich wspomnieć, bo wspomina się o piernikach jako o bardzo ważnym składniku różnych potraw. Dzisiaj postrzegamy piernik przede wszystkim jako słodkie ciasto, deser. Przed wiekami był to produkt w zasadzie uniwersalny. Na przykład w tak zwanej królewieckiej książce kucharskiej mowa jest o piernikach jako takiej gotowej, skomplikowanej przyprawie, dodawanej zwłaszcza do ryb i mięs. Na przykład kury czarno. To kurczak podawany z prażonym piernikiem, który miał nadać daniu aromat, kolor, sprawić, że będzie niezwykłe. W tej książce opisano też tak zwany sos piernikowy. Jak z pierników zrobić sos, uniwersalny dodatek do wielu potraw.
Potem mamy książkę kucharską, właściwie zachowaną tylko jako późna, rękopiśmienna, XVIII-wieczna kopia, ale książkę kucharską pochodzącą aż z XVI wieku i napisaną już po polsku. Zapomniane, uważane za zaginione kuchmistrzostwo z Krakowa z około 1540 roku. Jest to przeróbka książki czeskiej i być może dlatego nie ma tam wiele o piernikach, czy nie pada nazwa pierniki, ale pada nazwa miodownik albo czarny miodownik, co oznacza mniej więcej pierniki. Znowu jest to przyprawa dodawana do ryb, do dziczyzny, do sosów. Z kolei w zbiorze przepisów z 1633 roku, w rękopiśmiennym zbiorze przepisów z dworu Władysława IV, mamy niewielki, ale bardzo interesujący, już dokładny opis pierników, przy czym za pierniki uważa się tam ciasta, wyroby, których my byśmy dzisiaj tak nie nazwali. Opisuje się pierniki, gdzie jest niewielka ilość mąki, pierniki zrobione z samego cukru i z przypraw i co ciekawe, rzadko używa się miodu. Dla nas piernik to jakby z definicji ciasto z miodem i z ostrymi przyprawami, bo miód to coś lokalnego, niezwykłego, zdrowego. Uznawany był za coś gorszego niż cukier. Cukier trzcinowy, egzotyczny, importowany, drogi, uznawany za zdrowy i elegancki. Stąd do takich dawnych pierników, przynajmniej od późnego średniowiecza, a już zwłaszcza w czasach nowożytnych, bardzo chętnie używano przede wszystkim cukru. Stąd mamy pierniki cukrowe, nieraz z samego cukru, takie właściwie jakby cukierki zwiększane gumą arabską czy dragantem, specjalnymi substancjami naturalnymi. Mamy pierniki wyrabiane z różnego rodzaju masy, z owoców albo z różnego rodzaju zbóż. Gdybyśmy zajrzeli do słynnej encyklopedii Diderota i d'Alemberta, francuskiej encyklopedii z XVIII wieku, jest tam hasło pierniki i definicja jest krótka. Pierniki to ciasto z mąki żytniej, z miodu i z przyprawami. Przez długi czas uważano, że podstawowym składnikiem pierników jest nie mąka pszenna, ale mąka żytnia, że ona nadaje też pewnej odpowiedniej konsystencji i że w zasadzie tworzy definicję pierników.
W recepturach z najstarszej zachowanej w całości polskiej książki kucharskiej, drukowanej polskiej książki kucharskiej, Compendium Ferculorum z 1682 roku, piernik czy miodownik, chociaż chyba jest to raczej ciasto bez przypraw, bo zawsze jest doprawiane na ostro, jest bardzo popularnym dodatkiem do potraw. To jest składnik w kuchni konieczny, ale znowu nie ma tam opisów pierników, bo książka opisuje potrawy z ryb, potrawy z mięs, prawie wcale nie ma tam słodyczy. Natomiast takim ciekawym zbiorem, gdzie jest sporo opisów i słodyczy, i nawet specjalny podrozdział o piernikach, jest moda bardzo dobra smażenia różnych konfektów, konfekty to słodycze, gdzie opisano na przykład pierniczki z bru. Mówiłem o tym, że te pierniki robiono przede wszystkim z żyta. Wszyscy wiemy, co to jest żyto. Chętnie do niego jeszcze sięgamy przy wypieku tradycyjnego chleba, ale ber, czyli włośnica ber, roślina podobna do prosa, to coś prawie całkowicie zapomnianego. To znowu coś o takim ostrym smaku. Roślina średniowieczna, już w XVI wieku prawie nieobecna. I autor tej książki, kiedy pisał z bru, to się zastanawiał, czy w ogóle coś takiego istnieje i napisał najpierw z bzu, potem poprawił, ponieważ jest to książka oparta na tekście niemieckim, to mogliśmy to sprawdzić. Niemniej jednak większość tych rzeczy tutaj opisanych to rzeczy oryginalne. Od XVII wieku, jeszcze długo w XVIII wieku mamy sporo takich przepisów na coś, co nazywano biszkoptami, ale nie w znaczeniu dzisiejszym, nie w znaczeniu miękkiego, delikatnego, wyrośniętego ciasta, tylko w znaczeniu ciasta dwukrotnie pieczonego, bis coctum. Kiedy pieczono ciasto, potem je rozbijano, rozcierano i z tego robiono nową zaprawę i pieczono na nowo, tak żeby one przyjemnie chrupały, żeby miały taką ziarnistą strukturę. Takie kruche pierniki czy tłuczenniki wykonane z raz już upieczonego i zmielonego czy roztartego ciasta były bardzo popularne, zwłaszcza w kuchni klasztornej, ale z drugiej strony uznawano je też za szczególnie staromodne, staroświeckie i na swój sposób dziwaczne. Najstarszy przepis na pierniki toruńskie, gdzie wprost napisano, że chodzi o piernik toruński, pochodzi z takiego słynnego, bardzo popularnego, wiele razy w XVIII wieku wznawianego dzieła Compendium Medicum Auctum, czyli poradnika lekarskiego, medycznego, gdzie uważano, że pierniki, syropy, różne słodycze to są lekarstwa. Takie rzeczy, które wzmacniają.
Najstarszy taki przepis pochodzi z drugiego wydania aż z 1715 roku i potem był powtórzony we wszystkich w 1719, 23 i do końca XVIII wieku. Chyba jeszcze starszy przepis pochodzi aż z drugiej połowy XVI wieku, niestety, rękopisu. Nie jesteśmy w stanie datować, czy jest to koniec XVI wieku, czy koniec XVII wieku, gdzie jest napisane, że był to piernik toruński. Piernik to kontrast, kontrast między słodyczą i czymś ostrym. Coś, co uznawano przez wieki za zdrowe, eleganckie i drogie. Już jednak w drugiej połowie XVIII wieku zaczęto uważać, że jest to niemodne. Wyśmiewał piernik na przykład Ignacy Krasicki, tak? Pisał tatarskie ziele w cukrze, pozłacany piernik, imbir i inne dziwactwa. Tyle tylko, że nie wyśmiewał tego sam od siebie, ale wkładał tę krytykę w usta żony modnej, zachwyconej nowinkami, odrzucającej szybko tradycję i traktował najwidoczniej tę krytykę z przymrużeniem oka. Piernik nie zginął, piernik jest pamiętany. Dzisiaj możemy czytać stare receptury, możemy je nawet odtwarzać i może przydadzą się nie tylko do opowieści, ale do czegoś jak najbardziej praktycznego.